To były dni wypełnione rozrywką, spotkaniami, ale przede wszystkim dobrą zabawą. Już po raz 11 odbyły się Dni Bulkowa oraz XIX Festyn Rodzinny Stowarzyszenia Nasza Przyszłość. W tym roku gmina świętowała również jubileusz 50-lecia. Tak znacząca rocznica skłania do refleksji i podsumowania minionego czasu, mówi wójt Gabriel Graczyk.
Dziś gmina Bulkowo to wielki potencjał ludzi tu mieszkających i tu pracujących. To potencjał i pomysłowość ludzi prowadzących własne firmy i zakłady pracy. To piękne i nowoczesne gospodarstwa rolne. To potencjał ludzi współpracujących z lokalnym samorządem, otwartych na inicjatywy, wspierających różne formy przedsiębiorczości. Ludzi, którzy swoją codzienną i sumienną pracą dają głębokie świadectwo dojrzałości. Wszystkim nam przyświeca troska o przyszłość i ciągły rozwój naszej małej ojczyzny. Widać ją w zgodnych działaniach organów gminy. Widać ją w decyzjach stawiających na stabilny i zrównoważony rozwój całej gminy. Widać ją w ilości środków przeznaczonych corocznie w budżecie na inwestycje.
Wspólne świętowanie zgromadziło nie tylko mieszkańców gminy Bulkowo, ale i przyjaciół gminy. Poseł Anna Cicholska gratulowała wójtowi sprawnego pozyskiwania środków na rozwój gminy.
Praktycznie pan z każdego programu korzystał. Umie pan w sposób znakomity współpracować zarówno z jednostkami rządowymi, jak też i samorządowymi szczebla wojewódzkiego. To jest wielka mądrość samorządowca i za to dziękuję panu, ale również i gratuluję.
Ta gmina jest bardzo bliska mojemu sercu, zaznaczał senator Marek Martynowski.
Ja traktuję tą gminę jako właściwie swoją. Tutaj stąd pochodzą moi dziadkowie, tu się urodził mój ojciec, zawsze to powtarzam i jestem z tego dumny. Chciałbym serdecznie podziękować właśnie panu wójtowi za to, że, to już pani poseł też mówiła o tym, że potrafi we wszystkich programach, które są organizowane przez rząd, uczestniczyć. I bardzo duże środki spływają właśnie do tej gminy. Jak ważne to jest? No, myślę, że szanowni państwo, sam wójt mógłby tu powiedzieć, że niektóre programy W 80-90% są pokrywane przez rządowe fundusze.
Trzydniowa impreza to nie tylko koncerty czy występy artystyczne, ale także zawody sportowe i mnóstwo atrakcji dla dużych i małych. Podczas Dni Bulkowa po raz pierwszy przeprowadzono konkurs Bitwa Regionów. 14 kół gospodyń wiejskich z terenu całego powiatu płockiego przygotowało pyszne, bardzo często stworzone przez siebie od pomysłu do wykonania potrawy. Jak zgodnie podkreślały panie z kół gospodyń wiejskich, takie konkursy i wydarzenia integrują, ale jednocześnie pozwalają rozwijać się społecznościom lokalnym. Dodatkowego kolorytu dodawała kulinarna rywalizacja.
Dzisiaj na Bitwę Regionów przyjechaliśmy z żurkiem w chlebku. Jest to chlebek wypieczony własnoręcznie przez nas. Żurek jest na prawdziwym zakwasie, też zrobiony przez nas i parzona biała kiełbaska, oczywiście też robiona przez nas.
Dzisiaj na Bitwę Regionów przyjechaliśmy z prażonką borowicką, z siadłym mlekiem na bogato. Dlatego na bogato, że kiedyś te danie jedzono ze skwareczkami ze słoniny. My to przygotowałyśmy ze skwarkami z boczku, tak naprawdę na bogato.
A prażonka, czyli co to jest?
Prażonka to są ziemniaki zaparzone z mąką. Wyjątkowy smak, ale w tym jest szkopuł, że to jedli nasi przodkowie, nasi rodzice, dziadkowie, pradziadkowie.
Jury miało twardy orzech do zgryzienia, potrawy pyszne, wybór ogromny. Ostatecznie w kulinarnej potyczce zwyciężyło koło gospodyń wiejskich Bulkowianki, które przygotowało słodką kaczkę pana Tadeusza i będzie reprezentowało powiat płocki na szczeblu wojewódzkim konkursu. Drugie miejsce przypadło KGW Koniczynki w Nowym Bronowie z potrawą Nagus Bronowski, trzecie KGW w Cieślach Cieślanki z potrawą Zalewajka. Wyróżnienie otrzymało KGW Perły z Blichowa za potrawę Kaczka Dziwaczka. Podczas wydarzenia były również stoiska wystawowe, kawiarenka. Prawdziwą grochówkę z wojskowej kuchni serwował radny powiatu płockiego Bogdan Matczak i panowie z gospodarki komunalnej. Przygotowały ją panie ze stołówki szkolnej w szkole podstawowej w Bulkowie, a także radny powiatowy.
Najlepsza grochówka w powiecie, a może nawet w województwie.
A dlaczego najlepsza?
Bo z własnych wyrobów, czyli wędliny własne, młode ziemniaki z naszych pól, warzywa, także tutaj nie ma chemii.
Cieszy się dużą popularnością?
Bardzo dużo. 800 porcji wydane i zbrakło.
Dni Bulkowa to dla nas wszystkich wyjątkowy czas, zapewnia przewodniczący Rady Gminy Bulkowo.
To jest święto, gdzie wspólnie rodzinie mogą spędzić czas, zrelaksować się. To jest tak, są dni integracyjne, gdzie każdy z każdym może porozmawiać, zobaczyć wystawców, skorzystać z mocy atrakcji, a przede wszystkim myślę, że najwięcej to jest dla dzieci, dla najmłodszych zabaw i tej uciechy, tego odpoczynku od dnia codziennego.
Dni Bulkowa to doskonała okazja do zabawy, świętowania. Atrakcji nie brakowało. Były konkursy, zabawy i animacje. Najmłodsi mogli także skorzystać m.in. z wesołego miasteczka, a także poszaleć podczas piana party.
Jesteśmy dumni z tego, że obchodzimy rok istnienia gminy Bulkowo. Jesteśmy dumni z naszych mieszkańców, jesteśmy dumni z naszych inwestycji. Jesteśmy dumni, jak spojrzycie Państwo za mną, z tych osób, które przyjechały dzisiaj, żeby się wspólnie bawić, ale też żeby pokazać to, co mają najlepszego. Koła gospodyń wiejskich, Bitwa Regionów, stowarzyszenia, kluby. Przez te 3 dni każdy włożył tutaj cegiełkę po to, żeby było tak, powiem, bogato, serdecznie, przyjemnie i cieszę się, że dzisiaj goście, którzy nas odwiedzają, doceniają, przede wszystkim zauważają to i doceniają, to mówią o tym głośno. Dla nas, dla gminy z 50-letnią tradycją, z dorobkiem wielu samorządów, wielu osób, którzy kochają gminę Bulkowo, jest nam to miło słyszeć po prostu. My w tej kadencji, w poprzednich kadencjach, ale staramy się w sposób szczególny również, żeby nasza gmina była jak najpiękniejsza, jak najlepsza i żeby się jak najlepiej mieszkańcom żyło, co podkreślę, nie zapominając o tradycji.
Nie zabrakło również muzycznych akcentów. Na scenie prócz młodych artystów z gminy Bulkowo wystąpiło mnóstwo artystów, którzy zgromadzili tłumy pod sceną. Gwiazdą wieczoru był zespół Playboys.
Gdy pierwszy raz ujrzałem cię, wiedziałem, że będziesz moja. Od razu zakochałem się i chciałem mieć cię w swych ramionach. Gorący uśmiech oczu blask, cudowny dzień onieśmielał mnie. Już nie chcę z nikim innym być, od teraz wiem.